Szybka rolka na niedzielę. Pamiętajcie, drodzy Państwo, jedno. Wasze problemy finansowe same się nie rozwiążą i nikt za Was nie będzie walczyć, tak? Musicie o tym wiedzieć. Skończyły się wakacje, mamy wrzesień, wzmożona praca sądów, komorników, windykacji. Teraz zauważycie, że będą cisnąć aż do końca tego roku, aby zamknąć rok w kwestiach nieuregulowanych, w kwestiach waszych zadłużeń, w kwestiach wyroków sądowych i oczywiście, jeżeli chodzi o windykację o ściągalności zadłużenia. Tak, pamiętajcie, że teraz naprawdę zrobi się gorąco. Nie będzie już tak, że wakacje, ferie, następne, że będzie spokój. Teraz no praktycznie wrzesień do połowy grudnia będzie rzeź. I to wy decydujecie, co z tą rzezią zrobić. Czy wy zrobicie rzeź im, czy oni zrobią wam. Pamiętajcie, złota zasada. Zawsze odpisujecie w terminie na pozew. Czy to SON w Lublinie, czy pozew sądu rejonowego bliskiego miejsca waszego zamieszkania. Zawsze. Nie robicie nic na własną rękę, bo możecie zrobić sobie problemów. Jeżeli nie jesteście pewni, co i jak napisać, a broń Boże, Wysoki Sądzie, brałem, ale proszę rozłożyć na raty. Sąd nie jest, podkreślam to, od rozkładania czegokolwiek na raty. Skontaktujcie się z kancelarią, która wam pomoże. Tak? Jeżeli teraz jeszcze zdecydujecie się zgłosić wniosek o upadłość, to bardzo możliwe, że do końca tego roku ona będzie ogłoszona i będziecie mieć spokój. Tak, warto od czegoś zacząć. Mamy wrzesień, także to nie tylko początek szkoły. Komornicy wrócili z urlopów i naprawdę odczujecie to Państwo, o ile już nie odczuwacie, będzie gorzej. Pamiętajcie o tym. Dodatkowo chciałbym Was poinformować, bo też takie pytania są, więc oficjalnie o tym poinformuję. Nie zajmujemy się tylko sprawami upadłościowymi. Wszelkie wnioski sądowe, wnioski do urzędów, przy ZUS-ie, przy załatwianiu na przykład zasiłku pielęgnacyjnego i tego typu rzeczy pomagamy również, tak? Odwołania do ZUS, sprawy cywilne. Także pamiętajcie, możecie do nas uderzyć ze wszystkim. Tutaj na szczęście większy spokój, ale terminy również obowiązują, a ci, co mają problemy finansowe, podkreślam, nie zostawiajcie tego, bo będziecie mieć nagonkę. Teraz dopiero zacznie się i telefonowanie, i mailowanie, i może odwiedziny, a na pewno jak macie komornika, to komornik wzmoży swoje postępowania. Na każde pismo komornika i wezwania też musicie odpowiadać, bo grozi wam grzywna. Pamiętajcie, od 2 do 5 tysięcy złotych w niektórych sytuacjach. Także jeżeli nie wiecie, co zrobić, albo kiedy jesteście zrezygnowani, Bo wyrok zapadł. Nie wiedziałem o postępowaniu. Kolokwialnie mówiąc, dupa, nic już z tym nie zrobię. Błąd. Nie wiedziałeś o postępowaniu, można przywrócić termin na złożenie sprzeciwu, bo ty zostałeś pozbawiony prawa do obrony. A takie prawo ci się należało. Więc można przywrócić termin na sprzeciw, można dać nakaz sprzeciw od nakazu zapłaty i wtedy komornik schodzi wam z kręgosłupa. I to wierzyciela problem, co dalej, o ile dalej będzie mógł coś zrobić, bo to też nie jest wcale tak, że zawsze może. Bardzo często, jak mowa o przedawnieniu, to zrobić już nie może nic. W związku z tym serdecznie zapraszam. Jeżeli macie pytania, piszcie maile, dzwońcie. Piszcie komentarze, na pewno odpowiemy. Codziennie jesteśmy do Waszej dyspozycji od 9 do 17, chociaż jak niektórzy z Was piszą na WhatsAppa, to też w późnych godzinach odpisujemy. W sobotę od 10 do 13. Serdecznie zapraszam, Kancelaria A.N.A.